Witam się z Wami w nowym filmie. To będzie haul zakupowy. Pokażę Wam parę nowości, które udało mi się zdobyć teraz na tą jesień. Mam tutaj też kurtkę zimową, więc zapraszam do oglądania. Rzut. Pokażę dwie kurtki. Są one ze Stradivariusa. Ja nigdy nie miałam trenczu. Nigdy. Bo ja jestem bardzo niska i na mnie każdy trencz wyglądałby źle, bo wszystkie są <laughs> takie długie, a ja potrzebowałam krótkiego trencza. Więc znalazłam na stronie trencz krótki. Pokażę Wam. O! No, nie sięga mi nawet on do kolana, więc jest idealny. Wczoraj już pierwszy raz się w nim zaprezentowałam, tak po prostu poza domem. Jest po prostu idealny. Ja za niego dałam 270 zł, coś takiego. No, tradycyjnie guziki. Nie będę teraz go sobie zapinać, no ale ma kieszenie, no naprawdę. I to jest rozmiar S i jestem po prostu mega zadowolona, bo jest to mój pierwszy trencz kupiony przez internet, a ja takich rzeczy raczej nie kupuję przez internet, bo byłam pewna, że będę musiała go zwracać, no bo jednak kupiony przez internet, a stacjonarnie niestety no go nie było, bo byłam ostatnio w zeszłym tygodniu w Stradivariusie i niestety nie było tego trencza, więc tam są <clears throat> na stronie trzy kolory. Jest czarny, jest taki karmelowy, ale taki ciemny karmel. Tutaj w podglądzie widzę, że on jest jasny, ale on jest w rzeczywistości ciemny, bo na stronie internetowej jest jeszcze jeden kolor karmelowy i to jest właśnie, i ten kolor właśnie ma, tutaj mam jakiś, i kolor na stronie oddaje właśnie ten kolor, który tutaj teraz widzicie, ale on jest znacznie ciemniejszy, bo właśnie taki odcień ciemniejszy stwierdziłam, że chcę sobie kupić. I mam tutaj kolejną kurtkę, też wiadomo, kieszenie i ona już jest no, na wczesną zimę, tak myślę. No jest świetna. Jeszcze będę chciała kupić inny kolor, bo jest jeszcze beżowy i jest taki Pudrowy róż, coś w tym rodzaju. No po prostu jest świetna. Tutaj mam pasek, bo mam baranka w środku. Nie wiem, czy to widać. O, całe wypełnione barankiem, więc ja jestem z Maźluch, więc <laughs> dla mnie będzie na pewno ciepłe. No, jest świetne i za tą kurtkę też dałam około 250-260 złotych, ale jestem mega zadowolona. I teraz pokażę właściwie trzy rzeczy. Są to w ogóle ubrania. Są to z butiku internetowego. Zamówiłam trzy rzeczy. Jest taki t-shirt z napisem La Mania, The Label. Jest ona wygnieciona, ale zaraz Wam przymierzę ją, bo <laughs> ten materiał to jest w ogóle wszystko haft. Jeśli kojarzycie mnie, bądź widzieliście mój profil na Instagramie, to widzieliście, że mam właśnie profilowe zdjęcie w tej bluzce, bo jest po prostu <laughs> genialna. Ona już była tyle razy prana, ale ten materiał to jest po prostu rewelacja. Te ciuszki są troszeczkę droższe niż w takim normalnym sklepie, ale naprawdę jakość jest premium. Naprawdę jestem mega, mega zadowolona. Następną rzeczą jest ta bluza, po prostu jest genialna. Tutaj mamy napis La Manuel. Tutaj mamy tak samo La Manuel. Od środka ma misia. Naprawdę polecam, bo polecam zajrzeć na tą stronę tego butiku, bo no coś pięknego. Ostatnią rzeczą jest ten piękny sweterek. Taki sweterek, cardigan z napisem By Me. Jakbyście mogli to dotknąć. Tutaj ma taki, nie wiem, co to za materiał, ale po prostu to jest genialne. Ma takie guziczki złote. To ja nie mam słów, po prostu <laughs> jest to drogie. Jest drogie, jak na sweterek, bo kosztuje, chyba za to dałam 270 zł, także jest to spora cena, ale ta jakość, ciepłe, naprawdę ten sweter jest ciepły.